Witam, ja jestem WitexOne i zapraszam na kolejny odcinek Przygody z pixelami. Dzisiaj w zrobimy sz szklarnię z bambusem czy tam trzciną i później e, z tej trzciny, wiecie, książki, tam biblioteczki. No, no to dzisiaj właśnie zrobimy szklarnię, ale powiem wam jeszcze, <laughs> jak zawsze coś robiłem w międzyczasie, e, to zrobiłem trochę, no nie trochę, no trochę dużo zrobiłem. No, a mianowicie tam dokończyłem domek. Tu drzewa posadziłem, zrobiłem ścieżkę do domku, wieczną studnię. Zobaczcie, wieczna. No, y, zrobiłem tu taką werandę mini. O, zrobiłem dach. Tu taki balkon. No i w środku... Nie, dywanik. Y, wycieraczka, przepraszam. I w środku jeszcze zrobiłem tu skrzynię. Takie wiecie, na szybko. Na razie nic nie mam. Zrobiłem tu taką spalarnię, no, telewizorek z kanapą, kilka obrazów położyłem, lampy. E, tu jeszcze zrobiłem magazyn, takie drogocenne rzeczy, czyli to wszystkie z żelaza, złota, diamentów i inne takie. Ziemia, piach i inne sześciany, czyli szkło, które mam, e, no i inne takie. Tu jest rzeczy z roślin i zwierząt. Tu akurat powinno być trzcina, ale teraz mam, żeby zrobić e, szklarnię. Tu mam drewno, deski i wyroby z drewna. Takie. Bruki podobne. To co z bruku i sam bruk. Wełna i barwniki. Wełny mam mało. Później się uzbiera. Różne proszki, węgiel. Proszki na razie mam węgiel, co tam w piecykach. I tu jeszcze było miejsce do, po zrobieniu magazynu to sobie przypomniałem i miejsca akurat nie było na skrzynię, więc tutaj tak postawiłem. Tu są inne, takie, o, jeszcze powiem wam. Jak podróżowałem, e, zbierając drewno, znalazłem takie złoża gliny i wziąłem je, e, tak wiecie, połączyłem. Później je rozdrobnię i wezmę na cegły i bloki ceglane, później to zrobię. Tu różne takie pochodnie inne, a tu narzędzia do pracy. <laughs> Na więcej kilofów. Dobra, po pokażę wam jeszcze moją sypialnię. Tu się idzie nią. O, tak. Tu takie lampy. Jak nie wiecie, jak postawić pochodnie na craftingu, to tam mam odcinek. Bo, y, wcześniej jeszcze zrobiłem, tu zrobiłem takie łóżko. No, takie nad łóżkiem, jak się śpi, to tak psi. Tu obraz taki postawiłem. Tu jeden balkon. Tu taki na widok jeden. <clears throat> I mam jeszcze drugi balkon. Tu taki.
Dobra. W tym miejscu e, wyrównałem trochę taką górę. Były dwa poziomy i w tym miejscu zrobię szklarnię. Tak bym chciał. A więc y, możemy się teraz zabrać. Wszystko? Wszystko pokazałem chyba. O, a nie. Nie, wszystko, dobra. Y, to idziemy. <clears throat> Pokopałem trochę w kopalni. Nie znalazłem tam takich dobrych rzeczy, tylko trochę żelaza. Dobra. Więc zaczynajmy. Dobra. Kura. Kura chciałaby zobaczyć. Chce później, pewnie chciałaby później zrobić taką szklarnię. No, przygląda się teraz. Kura, nie odchodź. Zostań tu. Dobra. Mm. O, już się ciemno robi. Dobra. Dobra, sorry za takie coś, bo telefon do mnie zadzwonił. <laughs> No, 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 robimy dalej naszą szklarnię. Telefon do mnie zadzwonił. Jeśli było słychać muzyczkę, to właśnie mój dzwonek. Dobra. Kura, no odejdź. No sio. No sio. Dobra. A nie, nie, nie. To zrobię tu takie wejście. Drugi po... Dru... No, no. No, no, no. Nie drugi poziom, tylko... No, dalej robimy. O, szkło. Dalej. Robimy dalej. Czekajcie, yy, tak. No kurczę. Mm, dobra. Ze szkła będzie szklarnia. No jak sama nazwa wskazuje, szklarnia, ze szkła jest. Akurat w nocy muszę ją robić, niestety. Tak jest życie. Mam tu już przyszykowane szkło.
Wiecie co, wkurza mnie ta noc. Pójdę do domku. Prześpię się. Mhm. Dobra, to idziemy chrapać. O, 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 dobra. O, kolejny dzień pracy. Hej ho, hej ho, do pracy by się nie szło. Ty, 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 ty. <laughs> Co tu powiedzieć? <clears throat> Proszę o więcej komentarzy w filmikach. O, bardzo się cieszę, kiedy właśnie są komentarze. Proszę o subskrypcję, oceny. O, i powiem wam jeszcze, że w, ko w kopalni spotkałem slimy. No to takie są sześciany, takie płaskie. One są całe zielone, one nie gryzą wcale, tylko popychają. No najgorsze właśnie jest, kiedy jest się w jaskini i one popychają, ponieważ jak jest lawa, to do lawy mogą. O slimach wspominał już wcześniej, w odcinku wcześniej J J Joker. On nie spotkał ich, tak powiedział, a ja spotkałem. Uhu, czuję się taki fajny. Chyba będzie dwupiętrowa ta szklarnia. Będzie fajniej. Hmm. Poczekajcie. A nie, nie będę schodził. Albo wiecie co? Wejdę tu. Aj, no nie miałem spadać. Jest tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. To jeszcze na jeden. Jeszcze.
Dobra, to widzimy się za chwilę, kiedy już wezmę do końca, żeby się zmieścił filmik. No, a więc widzimy się za chwilę. Dobra, w końcu już w części zrobione, tylko teraz położyć trzcinę. Pokażę, jak stawiam trzcinę. <clears throat> No, może nie jest takie fajne, ale żeby był odcinek trochę dłuższy i coś się trochę działo. Nie jak poprzedni, jak z tym bobem budowniczym. Ale to mniejsza o to. <clears throat> O, tu. Tu nie wiem, skąd się wzięło. Trzcinę mam, ponieważ wcześniej pokazywałem, że wędrując, posz-, rąbiąc drewno, znalazłem właśnie dwa bambusy, czy tam trzcinę, jak to woli. I, no i postawiłem w takim skromnym miejscu, no i zbierałem, zbierałem, aż otrzymałem tyle, ile właśnie mam teraz. Więc, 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 więc właśnie tak zdobyłem trzcinę. Może tu z dołu ta ziemia dziwnie wyglądać, no ale <clears throat> lepiej, żeby było, <clears throat> jak chrypkę mam, lepiej, żeby było więcej trzciny niż mniej. No, akurat jeszcze zostało trzydzieści. Tu nie mogę położyć, ponieważ jest drabinka, więc widzicie. <clears throat> Oj, tu się nie da. Dobra. To wezmę jeszcze tą trzcinę, co teraz mam, zamienię na książki i papier. Książki się robi chyba tak. dziesięć i tu dziesięć. A nie, odwrotnie. Tak. <clears throat> I właśnie o tak się robi. No nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I to są książki. Jeszcze pokażę wam, jak biblioteczki zrobić. Biblioteczki dość prosto. <clears throat> Trzeba tu położyć książki tak poziomo po środku i resztę wypełnić <clears throat> deskami. Nie ma więcej desek. To zaraz dorobię. Dobra, tyle na razie wystarczy. Raz, dwa, no. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jedna książka została akurat.
Dobra, <clears throat> teraz powiem najgorszą rzecz, że jak się rozwali... <clears throat> Kurczę, chrypkę mam jakoś. Że jak się położy biblioteczkę i się ją rozwali, to niestety nie wypada. Jeśli ma ktoś jakiś sposób właśnie, żeby wypadało, że czym można walić lub co trzeba zrobić, no to <laughs> proszę piszcie, bo nie chcę marnować tyle książek. No dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a ja lecę. Nara.